Witajcie kochani w piątek, weekendu początek. Tu Meri.
I Mario. No i kolejne zdrapeczki. Tym razem takie podyszkę.
Tak jest.
Mamy diamentową fortunę, dzikiego kesza, wielką czarną perłę, gorączkę złota, białe diamentowe, które na premierce spisało się słabo, ale damy szansę, oraz mega pensja.
No najbardziej ciekawa jestem właśnie to białe diamentowe.
No
<laughs> Czy szansa będzie jakaś odzyskać jeszcze z tego?
tak, czy będą znowu same piąteczki?
Tak, no to Mario, co? Zaczynaj. Ja tu zabieram na boczek moje.
Zaczniemy sobie od gorączki złota. Zdrapeczka jest z numerem 8. I cóż my tu szukamy? Monety albo garnka.
No to poszukaj.
Fajnie by było coś z tego znaleźć.
<laughs> Obu. No.
A na początek mamy naszyjnik. Następnie prezent. No dobrze by było mieć prezent od Lotto. Rubin, słońce, narty, tulipan, kłódka, biedronka, korona, gwiazda, perfumy, muszka, róża, podkowa, but, kwiat, co to? Bransoletka, klucz, kuferek i na końcu autko.
I maluszek.
No tak, czyli tutaj, tu pusto.
Mały kwiat. <laughs> Teraz ja mam dziki cash. Kochani, to jest z numerkiem 12. No i tutaj szukamy tego tygrysonia albo worka. Ja będę może przewijała.
To tak jak ja.
Przesuwała raczej. I co my tu mamy? A mamy palmę. Zegarek. Kwiatek. Podkowa. Plecak. Winogrono. Gwiazda. Awokado. Chmury. Słońce. Wszystko, tylko nie to, co ma być.
Dokładnie tak.
<laughs> Koala. Żółwik. Truskaweczka. Piłka. Cytrynka. Wiśnie. Balsam. Motyl. Ananas i liść. Nie ma. <laughs> Pusto.
Oho, no jedziemy dalej. To teraz białe diamentowe z numerem 5.
I zobaczmy, czy znajdziemy tą w końcu siódemkę. A mamy na początek trójkę, 8, 2, 5, 6, 5, 6, 4, 3. Mam dzisiaj chociaż trochę większa różnorodność, nie same piątki.
No.
2, 8, 4, 3, 9, 8, 6, 9, 4, 9 i 2. No, na razie uparta.
Uparta jak nie wiem co. No ale jak tu nic nie będzie, to kochani, jak ktoś nie widział jeszcze, to dzisiaj wcześniej, jeszcze przed nagraniem premierki, no wygrałam fajną kwotę w krzyżówce XXL, jak ktoś nie widział.
No, ale to jest na społeczności.
Tak, jakby ktoś chciał zobaczyć, to zapraszam. I, nie mówiłem numer? Piąty. Piąty, tak. I tutaj my szukamy oczywiście pierścionka i dolarka.
Tak, taki banknocik.
No dobra.
Odnajdziesz go?
O tutaj.
Fajnie by było.
No zobaczymy. Mamy na razie koronę, narty. Akurat pasują na zima. Winogronko. Zegarek. Szpilki. Biedronka. Podkowa. Korale. Bransoletka. Perfumy.
Jest.
Jest! Dobra, dycha jest.
Dobra, chociaż nie będzie całkiem pusto.
No, wisienki. Też mam autko. Trofeum. Tulipan. Prezent dostałam jeszcze. Ananas. Kłódka. Słoneczko i róża. A karta? No wiadomo, że
Co ten dolarek tam przyniesie?
dyszkę. Oczywiście, ale jest super. Kontrolne gdzie? To powinno być chyba gdzieś.
O!
<laughs> O, są. Tu mamy C i C. Dobra, jest. Coś mamy.
No to mi została tylko jeszcze mega pensja z numerem 25. I popatrzmy, co tu się kryje. Mamy tak do odszukania 5, 28, 48, 35 i 38. A tu na dole 13, 47, 21, 11, 7, 34, 43, 29, 36, 46, to na razie nic nie chce pasować.
No.
33, 49, 8, 41 i 15, a w ostatniej 16, 31, 25, 18 i na koniec 14, czyli też pusto.
No kurczę. Co to tylko będzie to jedna?
Czy tylko dyszką skończymy?
Wielka czarna perła? Teraz mamy diamentowa fortuna z numerkiem 22. Szukamy tutaj, kochani, worka i oczywiście skrzyni. Dobrze. Sprawdzamy, jakie mamy liczby. Ja mam 29, 9, 11, 38 i 22. No kurczę, jak numer zdrapki, no to <laughs> dajcie tą dyszkę chociaż wtedy tutaj.
No pojaw się numer.
<laughs> A mamy tak, 13, 5, 42, 27, 1. Czasami tak było, że dała, ale to takie wiadomo, nie? 37, 16, 23, 14, 34, 2, 7, 15, 12, 36. I ostatnia <laughs> nadzieja.
No i coś tu się zanosi,
3, no, 8, 24, 21 i 28.
że zostaniemy z tą dychą.
No niestety kontrolne powinny być tutaj różne, no i są. Także
Masa pustaków i tylko jedna tutaj.
5 pustych. Jedna perełka dała zwrocik.
No gdzie tam perełka? Aha, no że perła tylko.
Nazwa, no wielka czarna perła. Dała zwrocik tylko. No ale dobre i to na pocieszenie, na otarcie łez.
Coś jest.
<laughs> Coś jest. Także kochani, my Wam życzymy wspaniałego weekendu z wysokimi wygranymi zdrapeczkami. No dużo zdroweczka przede wszystkim. No i widzimy się już jutro na kolejnym naszym odcineczku. Serdecznie Was, kochani, zapraszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Pozdrawiamy. Pa.
Pa, pa.